Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. Dzisiaj bardzo krótko chcę Ci zadać jedno pytanie. Czy znasz swojego klienta? Czy naprawdę znasz swojego klienta? Czyli czy znasz jego bolączki, czy znasz jego problemy, czy znasz jego wyzwania? Ja osobiście myślałem, że mam taką wiedzę, natomiast gdy zacząłem pytać swoich klientów czy przyszłych klientów, dlaczego w ogóle robią to, co robią, dlaczego sprzedają kursy online, dlaczego chcą robić reklamy na Facebooku, to okazało się, że moje myśli, czyli to, co ja myślę, dlaczego oni to robią, bardzo mocno mija się w ogóle z prawdą. Powody, dla których oni tworzą kurs online, czy robią reklamy na Facebooku, okazało się, że są całkowicie inne niż te, o których ja myślałem. Dlatego warto pytać klientów, zadać im proste pytania, dlaczego robisz to, co robisz? Dlaczego tworzysz reklamy na Facebooku? Po co ci reklamy na Facebooku? Ale nie taką pierwszą, pierwszy poziom, czyli bo na przykład chce zarobić pieniądze, tylko zapytaj się głębiej, co to znaczy dla niego, że on chce zarobić pieniądze, dlaczego on chce te pieniądze zarobić. Czy jest to kwestia tego, że chce podróżować, czy może kwestia tego, że chce kupić sobie jakiś nowy samochód, żeby czuć się dobrze w tym samochodzie, może żeby pochwalić się sąsiadom, że taki samochód posiada. Chodzi o to, żebyś głębiej spojrzał na to, dlaczego dana osoba robi to, co robi. No bo ktoś nie kupuje na przykład kursu dla reklam, dlatego, bo chce mieć kurs dla reklam, on to kupuje, bo chce rozwiązać swój dany problem. Dlatego zostawiam Ciebie z tym pytaniem i zachęcam, żebyś przemyślał, przemyślała bardzo mocno, dlaczego tak jest, a po przemyśleniu zachęcam, żeby jednak spytać klientów i może się okazać, że to, co myślicie, bardzo mocno mija się po prostu z prawdą i rzeczywistością. Po takim sprawdzeniu może się okazać, że całkowicie nie znasz swojego klienta. Ja osobiście zaczerpnąłem tutaj pomocy od Danuty Piaseckiej, która jest właścicielką, twórczynią dwóch platform. Pierwszej platformy to jest Wirtualna Przestrzeń Kobiet, gdzie też uczy, jak takiego klienta poznać. I drugą platformą, a może bardziej mentoringowym programem jest Szkoła Prezesek. Od niej zdobyłem bardzo dużą wiedzę, w jaki sposób badać klienta, w jaki sposób go poznać i faktycznie jak znaleźć te potrzeby, te bolączki prawdziwe klientów. Macie link poniżej, też możecie zobaczyć, na czym te platformy polegają, co się w nich znajduje i gorąco zachęcam Was do tego, żeby po prostu dołączyć do, przynajmniej do wirtualnej przestrzeni kobiet, ponieważ są tam w środku materiały, które pomogą Ci pracować nad firmą, a nie w firmie i zdecydowanie dział klienci to jest coś, co chcesz poznać, w co chcesz się zgłębić, ponieważ późniejsze działania w marketingu i sprzedaży są o wiele, wiele prostsze. Dlatego zachęcam gorąco, żeby poczytać o tym więcej i dołączyć do wirtualnej przestrzeni kobiet. A teraz subskrybuj kanał, daj lajka i widzimy się w kolejnej lekcji na YouTubie. Cześć!